Nasza Matulka Huta w Zawadzkim downiej i terozki. Autorską pracę Johanki czyta autorka. Praca powstała na potrzeby konkursu literackiego Ze Śląskiem na Ty w Łubniańskim Ośrodku Kultury. Witam was najpiękniej jak moga. Najpierw z grzeczności pora słów o mnie. Mam na imię Johanna, ale i tak wszyscy mnie wołają Asia. Mój fater pochodził ze Świbia, kaj był za komuny pierunowo srogi P G R. Tam zapoznał moja mamulka, kero się uczyła w szkole rolniczej i tukej miała praktyka. Młodzi się przoli i się szybko hajtli. Mieszkam w richtig pięknym miasteczku Zawadzkie na Śląsku Opolskim. Powiem wam, że za żaden geld bych się nie zamieniła, co by mieszkać kaj indziej. Tukej tak se żyjemy po leku, a życie leci choby woda w naszej pięknej rzece Malapanie, kiero niewtorzy zwią śląską Amazonką. Jak mamy chęć, to wsiadamy w kajaki, kierych jest pełno do wypożyczenia i płyniemy po tej rzece, no bo trzeba wiedzieć, że taka turystyka u nas w mieście kwitnie. Są u nas szumne lasy, przyroda, grzybów pierony w sezonie, no i muszę powiedzieć, że wtedy bez całki czas przyjeżdżają do nas te byłe hajery ze grubów z Górnego Śląska, co się terozki nudzą na pensji. Oni po lasach rajzują choby soronie, aby dziki. Larmują, robią z lasu hasiok. Nieroz jeden z drugim straci się w lesie, a potem lebra szukają policmajstry i fojermany. I no ostuda z takimi turystoma. My, Zawadczany, lubimy jeździć na kole. Koło i nasi mieszkańcy to częsty widok, jak to godają, bez koła jak bez ręki. Pora lat nazad, jak huta jeszcze miała ponad pięć tysięcy pracowników i na fajrant zmiany buczek zawoł, jak wszyscy ruszyli do dom, to cała ulica Łopolsko, kero idzie bez całe Zawadzkie, była w sztale i żaden autem nie przejechoł. Nieraz kierowcy pieronili za kierownicą, ale nic na ształ nie poradzili. Kiedyś dawno, żech pojechała cugiem do Tarnowskich Gór po radio i baba w sklepie, kiero mi wypisywała rachunek, jak jej powiedziała adres Zawadzkie, to ona się ośmiała, powiedziała: Jeronie, te polskie Chiny! Znaczy milion kółek i rowerzystów. W naszym Zawadzkim nie ma żadnej łostudy, larma. No, tyż trzeba powiedzieć, że mysz się nie przemknie, policja pilnuje, a sąsiadki też. Jak ktoś z obcą rejestracją przyjedzie, to one już pytają, a do kogo? Choby F B I. Każdy Zawadczon zno się z drugim, żyjemy zusammen choby w doma jak we familii. We sklepie sprzedawaczki ci znają i go dają po naszymu. Jak chcesz lęga, one już wią o co loto. Listonorka też wie, w to kaj mieszko, jak cię nie ma w doma, to przyniesie ci brief albo pakiet do roboty, bo wie kaj w to robi.
No ale tyż trzeba prŏwda pedzieć, niy wszyscy u nŏs sōm Ślōnzŏki, w Zawadzkim miyszkŏ trocha goroli, ale my im fest przajymy. Połno ich przijechało do roboty w hucie i dostali tukej miyszkania i żyjōm do terŏzki. Zżyli sie z nami, a my z nimi. Jedna z tych ôsōb mi gŏdała, że jak przijechała na Zawadzkie, to naczła robota w sklepie i prziszła takŏ starŏ ōmiczka i gŏdŏ do ej: „Dej mi, dziołcha, pōł funta pepermintków”. A ôna niy wiedziała, ô co idzie. Terŏzki już wiy, a nawet znŏ, co to sōm nudle, wuszt abo roztōmajte ślōnskie maszkety. Nierŏz sie lachōmy, jak ftoś, co niy gŏdŏ po naszymu, niy wiy, ô co idzie. Ale tak z przymrużyniym ôka, wiycie, bo kożdy Ślōnzŏk je dobroduszny, bo przeca pōmoże i poradzi kożdymu, jak mŏ stropiynie. Słyszała kedyś w Radiu Katowice, jak idzie poznać prŏwdziwego Ślōnzŏka. Trza pedzieć: „Kucnij”. Prŏwdziwy zakaszle, a richtig Polŏk zrobi przysiad. Ale już wrŏcōm do mojij historyje ô Zawadzkim. Niy wiym, czy wiycie, ale za czasu powstań ślōnskich nasi chopy w zakładzie robili pancerne cugi, kere im pōmagały w walce. Na cześć tego mōmy pōmnik przed głōwnōm bramōm huty i przykro mi pedzieć, ale żŏdyn z młodych już ô tym niy pamiyntŏ. Mōj fater Józef cołkie życie robiōł we hucie. No wiycie, niy w kapeluszu, ale w fest srogij walcowni rur w naszym zakładzie produkcyjnym. Dawnij piyrwyj, jak gŏdała moja sōmsiadka Maryjka Śmieszkoł, kerŏ już niestety poszła do świyntego Pejtra, huta była naszōm mamulkōm. Ôpiekowała sie nami, przoła nōm, dŏwała robota i geltagi do cołkij ôkolicy, a teroz blank podupadła wedle tego, co było downij. Trŏwa porosła glajzy na hucie. Czynść budynkōw zawarli. Pierōnowo smutny widok, kaj sie wejrzysz na te zardzewiałe krany do przewożynia ładunkōw, zardzewiałe dźwigi kolejowe, zawarte drzwiyrza z nieczynnych wydziałōw. Kiedyś mi starsi kamraty z roboty gŏdali, że downij robili cołki czas na czterobrygadōwka. Na hucie pracowało sie na fest, cołkie Zawadzkie inaczyj żyło. Młot na wydziale kuźni durch proł dziyń i noc, aż w kościele Świyntej Rodziny wedle huty, kaj my chodzili na msze, żyrandole sie trzynsły i ławki tyż. Nierŏz nasz ukochany farŏrz, świyntej pamiyńci ksiōndz Sigmund, tak sie szterowoł, coby mu na gowa coś niy sleciało na mszy, a wszysko bez tyn szwung ôd prania młotym. Połne cugi rur jeździły durch w Polska i do Z S R R. Do nŏs nasi wodzili kynsiska ze stali, a my z nich ruły robili. Takie były czasy. Terŏzki kynsiska z żelazym wożōm przeważnie tiry, a na naszym trygelplacu pusto, niy tak połno za czasōw, jak jŏ robiła na hucie. Ta Maryjka, sōmsiadka, ô kerej żech wspōminała, piyknie gŏdała ô naszyj hucie, jak ciynżko targała tajle w Ausgabie, jak ciynżko robiły baby, kaj jeszcze żŏdyn niy wiedzioł, co to je ta emancypacyjŏ. Robiły tak, jak chopy. Masa bab jeździło na kranach nad gorkim do czerwōnności żelazym na walcowni, a czynść robiło w kōntroli, kaj po rułach przybijali pyrlikiym numery.
Jŏ tyż żech pracowała w hucie na wydziale budowlanym w Ausgabie, wydŏwałach zelter w zielōnych flaszkach, kej bōł hyc, no i narzyndzia, Arbeitsanzugi, Arbeitsschuhy ze sztalkapami. Jako młodo dziołcha po liceum niy miałach pojyńcia ô wszyskich budowlanych narzyndziach. Robotniki przyłazili do mie, bo za metalowe kōłeczko ze swojim numerym kōntrolnym, tak zwanŏ marka, mogli wziōńć narzyndzia do roboty i na szychcie robili mie za, za bozna, kej godali: „Dziołcha, dej mi borer widia na piyńć albo glidszpaner”. No i ôczywiście kara, niyzbyndnŏ na budowie. Ale pierōny niy wiedzieli, że jŏ dobrze godōm po ślōnsku. A jŏ dużo żech rozumiała. Miałach dużo starszego kamrata w tyj Ausgabie. Pan Wiluś bōł supermajstrym. Uczył mie, jak sie robi we hucie, co kaj załatwić. Traktowoł mie jak własnŏ cera. Lubił tyż szpas i wice. A jŏ, jak jŏ niy umiała ôstrzyć piōł na sztichzydze, na sztichzydze czy na banzydze, to Wiluś to za mie robił. Pochodził z sōmsiednich Żandowic. Niestety, niekiedy nie, jakiś robotnik mu powiedzioł, że jest plakōniym. Wiluś sie może trocha gorszył, ale tylko trocha, bo to nasz folklor regionu, i ino sie uśmiechoł, ale i poradził ôdpyskować. My, Zawadczanie, nazywōmy mieszkańcōw Żyndowic plakoniami. Legenda lokalno głosi, że szołtys Żandowic, jak ôni godajōm ô swojej wsi, downo tymu na ôdpust sprosił gości na fajer, a że był pragliwy i chcioł uszporować, to do obiadu do kartofli podoł placki kartoflane zamiast karminadli albo schabowych. No i ôd tego czasu ludzi z Żandowic nazywōmy plakoniami. Wiluś mi dużo opowiadoł o downych dziejach, a niekiej, kej my mieli wolne chwile we robocie. Ja mu rychtowała tyj, podawałach mu w szolce i on zaczął no rozprawiać. A godał tak o downiej hucie, że od razu forsztelowała się, o czym godka, chobych to widziała na własne oczy. Wiluś poradził tak godać, jakby książka czytał, a nie godał ze swej głowy. I tak rozprawiał mi, że po hucie jeździły blank małe parowe lokomotywy na wągel. Ruch był, robota była, geltaki na czas. Na frisztyk szli chopy na flaps. No wiecie, tako zupa do robotników, którzy ciężko robili i musieli się fest natargać. Oni dostawali z, bun, z huty bony na flaps, a beamtry z biur nie mogli dostać tego ani za geld. Godoł mi, jak pięknie z familią przychodziło się zwiedzać huta na święto hutnika, a tak richtig na świętego Floriana, naszego patrona. Ja to też pamiętam. Dział socjalny malował na biało trasy, kaj szło łazić, a kaj nie. Malowali na biało nawet borsztajny. No i fajnie było na walcowni, bo ona się nie zatrzymuje na sobota czy święta. Piec musi durch chodzić, bo inaczej jest do wyciepnięcia. Gorko było, czorno. Nieraz muter mnie przezywali, że jakla ufafla smarym albo inkszym marasem z jakiegoś gelindra na wydziale, albo blank Nowy Rok zmarasiła. Ale było to za bajtla takie przeżycie, że to do końca życia by ta pamiętać. Jak ja już robiła w hucie około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, to nagle drab to wielko tajemnica przemysłowo się zrobiło, przestali nas na hutnika wpuszczać i zwiedzanie się skończyło.
Około tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt huta budowała kino. No ale genau przyszły czasy reformy Balcerowicza. Huta zaczęli przekształcać, a kino ledwo co otwarli, niedługo potem sprzedali za grosze, a długo stało próżne i zawarte. Obecnie działo ino dzięki gminie. Huta też podupadła. Różne magiki w Ministerstwie Hutnictwa podzielili ją na, ta-, na tajle i spółki, a potem one po kolei plajtały i wszystko szło źle. Terozki inksze czasy. Z całej huty jako największa tajla ostała walcownia i ciągarnia i działają do dzisiaj. Firma nazywa się Alchemia S A, Zakład Walcownia Rur Andrzej. Wy-, Wydział Kuźnia i Remontowy poszły do prywaciarzy i robią. Wydział Rozjazdy Kolejowe ma dobrą sytuację ekonomiczną i ma się jak krepel w maśle. Inksze wydziały, konstrukcja stalowa, narzędziownia, energetyczny, akcesoria kolejowe albo nie istnieją, albo inksze małe zakłady tam są. Całko huta wygląda pusto i smutno. Najbardziej mnie tropi to, że do czystych fundamentów rozebrali budynek dawnej kotłowni, na kerej był piękny fresk. Kej brakło oparcia naszej matulki huty, pomału, ale rok za rokiem i zawarli technikum hutnicze. Pierunowo nos to gorszy, kej technikum i biurowiec huty stoją próżne i zawarte. Mój tatulek, kej szoł na wcześniejszą pensyję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, powiedzieli, że huta nigdy nie zlikwidują, ale on i żaden nawet nie przypuszczał i nie wiedział, jak źle będzie po tym. Bo to już nie jest ta sama huta. Prawda jest tako, że terozki nie ma jak dawniej. Na hucie robią tylko ci, co są kole wieku Abrahama, no wiecie, pięćdziesiąt plus i młodzi, którzy nie pojechali na robota do Holandii albo Niemiec. Inksi młodzi nie chcą robić w larmie i marasie, tym bardziej, że geltaki nie za srogie terozki i część załogi już pracuje przez light firma, która szumnie nazywa się outsourcing. Kiedyś wedle huty był zadbany staw, na którym my zimą jeździli na łyżwach, a latem pływali na kołach wodnych. Terozki na stawie zrobili remont i sztuczne dwie wyspy i nigdy nie będzie tak, jak było. Już nie ma przystani rowerowej, jeno mały szynk z jodłem i piwem. Nasza huta zbudowała dużo w Zawadzkim. Na ten przykład basen na osiedlu Powstańców Śląskich, kaj mieszkam, kery jest do dzisiaj i łażą do niego bajtle i szkolorze. Wszystkie huśtawki, karuzele zrobili robotnicy na hucie. Srogo część sanek my za bajtle mieli zrobione przez fatrów czy unklów na hucie. Jak ktoś tak inksze było, jakieś było inksze te życie. Każdy miał czas zrobić coś do miasta, terozki się skończyło. Każdy patrzy siebie. Matka huta przestała dbać o miasto, a żyje obok nos. Ja się tak nie rozmyśla, że to skuli tego, że każdy kolejny właściciel huty każdą złotówkę oglądał dwa razy. I nie było już ducha współdziałania w mieście. Dawnej radości jednak żaden nam nie zwróci. My ludzie jakoś mamy to w sobie, że szczęśliwe chwile najbardziej pamiętamy. Huta dbała o szport dla ludzi. Dla naszych szportowców zbudowali hala szportowo. Razem z miastem durch dbała, wspomagała geltem i rękami do pracy, kiedy było coś na niej wyremontować. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj zaczynał karierę w handbalu pan Sławomir Szmal, mój dawny sąsiad z bloku. Wiele sukcesów w latach siedemdziesiątych mieli my też jako klub Stal Zawadzkie, nawet medalistów Polski.
Tęsknimy za działalnością socjalną huty. Kiedyś były festyny hutnicze, zabawy, stołówka zakładowa, a nawet biblioteka. A terozki wszystkiego już nie ma. Za komuny jeździli my, czyli jo, siostra i rodzice, wszyscy kamraci i kamratki ze szkoły do Dźwirzyna, na wczasy zakładowe ze huty. Ten piękny ośrodek jeszcze istnieje, ale huta go sprzedała kole tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Każdy był rod jechać na wakacje i wszystkich nas było stać. Potym, kej my wrócili, fatrōm czy mutrōm z geltagu odciągali w biurze socjalnym raty za wczasy, ale jak ftoś mioł mały geltag, część zadłużenia za wczasy umarzali. Bajtle z kolei jeździli na kolonie, jo tyż. Huta nōm je ôrganizowała w Pruszczu Gdańskim. Jak sie czowiek radowoł, jak jechoł trzy tydnie z dōma, bez fanzolynia starzikōw. Ale wiycie, mieli my i ôbowiōnzki na tych kolōniach. Rano szport, lotanie po placu, boisku, potym frysztik, wycieczki, plaża, morze w Gdańsku albo na Stegnach, kołoczki czy kreple na podwieczorek, ôbiŏd i cołki dziyń zajynty. Musieli sami my sie prać ôbleczynie i zoki, sprzōntać w izbach, kaj my spali. Jerōnie, i niy mieli my mobilniokōw. Jo niy wiym, jak moje bajtle by to teroz przeżyły. Do kōńca życia byda pamiyntać te buchty z masłym jagodōma i cukrym, kawa z mlykiym w kubkach, te tomatenzupy z ryżym lub nudlōma, gumiklejzy z sosym i rolada z modrōm kapustōm, karminadle, makarōn z biołōm kyjzōm i cukrym i inksze mitaki, kere nōm warzyły kuchary z huty, te, co z nami jechały. I tyn kōmpiot wieprzkōw, jerōnie, zapamiyntōm, kwaśny, ale dobry. Pamiyntōm pakiety z maszketami na Mikołaja z huty, kere fater przynosił, wydawane owoce w skrzynkach drewnianych, jabłka z socjalnego, co my je potym na szranku trzymali cołko zima. Wycieczki w rōżne miejsca, kaj my sie integrowali. Minyło prawie trzydzieści pięć lŏt, a jŏ to pamiyntōm, co było za bajtla. Do huty syntymynt zaś mōm pierōnowy, bo przeca robiłach w hucie ôd tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące ósmego i znōm to wszystko z piyrwszyj rynki. Wszystko je już inksze i nojbardzij sie gorsza beztōż, że nic, co było, już niy wrōci. Parafrazując wielkiego poetę Adama Mickiewicza: Matulko Huto, dziś gryfność twoja w cołkij twyj ôzdobie widza i ôpisuja, bo tynsknia po tobie. Powia wōm tak ôdy mie: Matulko Huto, kajś ty je? Kaj?